Mówi się, że mecze derbowe rządzą się własnymi prawami.
I z numerem 22 Michał Biedronka. Jeżeli chodzi o zawodników rezerwowych, to rezerwowym bramkarzem z numerem pierwszym jest Oskar Solik, następnie z siódemką Mateusz Kulik, z 17 Dawid Niedźwiecki, z 18 Kacper
Zobaczymy, czy tak też i będzie dziś na Podlesiu. Już za moment miejscowa Podlesianka zmierzy się z Górnikiem 2 Zabrze, a te mecze dla Państwa skomentują
Mateusz Wacławski.
Capiga, z numerem 19 Samuel Kłajno, z numerem 20 Florian Bielok, z numerem 23 Miłosz Rogula, z numerem 25 Krystian Derkacz i z numerem 27 Jakub Hurny, a trenerem drużyny gości jest dobrze nam znany pan Seweryn Gancarczyk.
i Kamil Sobala. Przed nami, miejmy nadzieję, niezwykle ciekawy pojedynek. Pojedynek, można powiedzieć, bardzo, bardzo ważny dla obu drużyn, bo walczących o utrzymanie. Jednak zanim się nad nim nieco bardziej pochylimy, spójrzmy najpierw na składy. Zaczynamy od drużyny gospodarzy, od Podlesianki Katowice, która dziś występuje w następującym zestawieniu z numerem 75 Artur Sip, z numerem 77 Maciej Niesyto, z 13 Sebastian Kopeć, z 19 numerem Aleksander Gurgul, z numerem 24 Przemysław Żemła, z 11 Alan Lubaski, z 7 Bartosz Nowotnik, z numerem 23 kapitan zespołu Marcin Rosiński, z 8 Łukasz Grzeszczyk, z 10 Daniel Paszek i z numerem 94 Adam Żak.
Cieszymy się, że odwiedził nasz stadion. Miejmy nadzieję tylko, że wspomnienia z dnia dzisiejszego nie będą najlepsze, wyjątkowo oczywiście dla niego. Miejmy nadzieję, że w dniu dzisiejszym uda się Podlesiance zgarnąć komplet 3 punktów. Jeżeli chodzi o naszą drużynę, to w bramce z numerem 75 Artur Sip, z siódemką Bartosz Nowotnik, z ósemką Łukasz Grzeszczyk, z dziesiątką Daniel Tak.
No i już przesuwamy się na drugą połowę.
Jeżeli chodzi o zawodników rezerwowych, to jako rezerwowy bramkarz z jedynką Artur Tomanek, z czwórką Maciej Stachoń, z dziewiątką Jakub Cebulak, z 15 Maksymilian Śliwiński, z 17 Mikołaj Oleksy, z numerem 29 Denis Matyśkiewicz, z numerem 30 Jacek Jarnot, z numerem 32 Miłosz Krzak i z numerem 68 Oleksij Siwcew, a trenerem naszego zespołu jest pan Dawid Bremer.
Skład Górników tworzą bowiem z numerem 32 Mateusz Jeleń, z dwójką Iwo Świerkot, z numerem 4 Hubert Ogórek, z numerem 5 Valentin Łeke, z 8 Bartosz Kosiba, z 10 Jakub Jeleń, z 11 numerem kapitan zespołu Marcin Wodecki, z 14 Aleksander Tobolik, z numerem 17 Abati Abdullahi, z numerem 21 Dawid Mazurek i z numerem 22 Michał Bedronka. Ostatnie sprawdzenie dokonano, no i startujemy. Podlesianka Katowice, Górnik 2 Zabrze. To się właśnie w tym momencie rozpoczęło.
W bramce z numerem 32 Mateusz Jeleń, z dwójką Iwo Świerkot, z czwórką Hubert Ogórek, z piątką Walentin Nweke, z ósemką Bartosz Kosiba, z dziesiątką Jakub Jeleń, z 11 kapitan drużyny gości Marcin.
Podanie do Wodeckiego. Wodecki jest groźnie pod bramką Podlesianki, ale radzi sobie z tym świetnie drużyna gospodarzy. Jeszcze Nweke strzał. Odbita ta piłka, ale bez problemu wyłapuje ją Artur Sip.
Linia obrony przemeblowana, można powiedzieć, ale mamy na tyle szeroką kadrę, że kto nie wskoczy, daje jakość, także mam nadzieję, że dzisiaj, tak jak wcześniej powiedziałem, zagramy na zero z tyłu i obrońcy znakomicie się dzisiaj spiszą.
Dobra próba teraz podania do Adama Żaka, to też jeden z tych piłkarzy, którzy wszedł do do drużyny, ale teraz Grzeszczyk.
Świetny pressing Grzeszczyka sam na sam!
Grzeszczyk strzał i nie ma!
Je! Nie ma!
Tylko obity słupek.
Słupek!
Dobra to była sytuacja, dobra to była okazja dla Podlesianki Katowice, ale uchronił tutaj przed stratą bramki Górników słupek.
Strzelał Łukasz Grzeszczyk, nieszczęśliwie piłka zatrzymała się na słupku i ostatecznie z tej akcji mamy rzut rożny, a przy
Spoglądamy jeszcze na powtórkę.
Świetny odbiór Grzeszczyka na wyprzedzenie.
piłce już
Z naszej perspektywy widzieliśmy już piłkę w siatce, ale niestety tutaj słupek uchronił Górników przed utratą gola.
bohater ostatniej akcji.
No.
Paszek. Paszek. Nie przepisował, chyba zatrzymany przez rywala, jednak gra Podlesie dalej. Przerzucona ta piłka na prawą flankę, dośrodkowanie. Jest groźnie, radzi sobie z tym Górnik, ale chyba znów zgarnie to Podlesianka, świetny wślizg. Czy tam był faul? Zdanie arbitra było czysto i tutaj było takie wejście, za które można pokazać żółtą kartkę. Widzieliśmy to doskonale i mam wrażenie, że gdybyśmy mówili o tym starciu w drugiej połowie, gdyby ten piłkarz już coś miał na sumieniu w tym meczu, to żółta kartka byłaby bardzo szybko pokazana.
Mimo wszystko, mimo wczesnej pory, bo jest dopiero 14 minuta, to sędzia moim zdaniem powinien pokazać żółtą kartkę. Bardzo ostre zagranie zawodnika Górnika Zabrze. Widzimy na powtórce, no to musi być żółta kartka.
Aj, tak. Zgodzę się z tobą, Mateusz. Ta powtórka nam to wyjaśniła.
I chyba pan sędzia dostał informację na słuchawkę, że musi w tej sytuacji pokazać żółtą kartkę. Bardzo dobrze.
Mieli tutaj szansę znów z kontrataku piłkarze gości. No oni czyhają na te momenty, na te sytuacje, kiedy można szybko przetransportować futbolówkę z własnej bramki do tej przeciwnika. Ale żadna z tych prób jeszcze, przynajmniej jeszcze nie zakończyła się bramką. Teraz jest znów kolejna akcja gości, ale brakuje niedokładności. Jest karny, fauluje Artur Sip. Będzie jedenastka dla drużyny gości, dla Górnika 2 Zabrze. Pomylił się tutaj dość mocno bramkarz Podlesianki Katowice. No i za chwilę zobaczymy, czy skorzystają z tego górnicy. Spoglądamy na powtórkę, jaka powstawała ta akcja.
Faulowany Aleksander Tobolik.
No i na ten błąd golkipera Podlesianki. No myślę, że ewidentny, nie ma tutaj dyskusji.
Niestety Artur Sip zrobił to w polu karnym i mamy w 20 minucie spotkania rzut karny dla drużyny gości.
Ewidentny rzut karny, z pozoru niegroźna sytuacja, kończy się tutaj rzutem karnym.
Bierze rozbieg piłkarze Górnika, jest strzał i nie ma bramki! Nie ma bramki! Nadal 0-0 na Podlesiu!
Słupek ratuje naszą drużynę, miejmy nadzieję, że teraz się otrząśniemy i
Ostatecznie po strzale w dalszym ciągu 0-0.
Ale to jeszcze nie koniec. Nadal Koście przebił strzał i gol! Ależ bramka!
Chyba wypowiedziałem w złym momencie.
Ależ uderzenie! Ależ to zrobił Aleksander Tobolik!
Pierwsza bramka w dzisiejszym spotkaniu.
1-0 dla gości! Jak nie wykorzystali rzutu karnego, tak wykorzystali fantastycznie przestrzeń piłkarze Górnika.
21 minuta i autorem grający z numerem 14 zawodnik Górnika Zabrze Aleksander Tobolik.
I ten strzał z dystansu, on tutaj sprawia, że wychodzą na prowadzenie. My spoglądamy jeszcze na karnego, a za chwilę pewnie spojrzymy na to fantastyczne uderzenie, bo ono było palce lizać. Nueke. Nueke w pole karne, kto to zgarnie? Zgarnia Wodecki. Czy będzie strzał? Jest strzał, ale też dobra tutaj obrona Artura Sipa. Nadal 0-1 dla Podlesiu.
Udana interwencja Artura Sipma.
Świerkot, dobra próba podania, ostatecznie piłka dociera, jest groźnie w polu karnym Podlesianki, ależ teraz podanie, kto to zgarnie, spore zamieszanie, jest strzał, jest też Artur Sip, który kolejny raz notuje świetną interwencję.
Mam wrażenie, że zawodnicy Górnika troszkę sobie przeszkodzili w tej sytuacji.
Wodecki, piłka odchodząca, wybija choć na chwilę to Podlesianka, jeszcze strzał z dystansu, ależ tutaj próbował Tobolik, ale też fantastycznie zainterweniował kolejny raz w tym meczu Artur Sip.
Strzelał.
Marcin Wodecki. Jedna ręka ku górze. Zobaczymy, co wymyślą goście. Dośrodkowanie w pole karne. Jest faul i jest kolejny rzut karny chyba dla Górnika 2 Zabrze.
Powiem szczerze, że myślałem, że sędzia odgwizdał przewinienie dla naszej drużyny, na korzyść naszej drużyny, że to Marcin Rosiński był popychany. Zobaczmy na powtórkę.
Spójrzmy właśnie na powtórkę, bo też jestem lekko zmieszany. Co tu się wydarzyło w polu karnym? Zdaniem arbitra odpychany chyba tutaj był Hubert Ogórek. No przyznam szczerze, chyba jeszcze tutaj poprosimy realizatora, żeby kilkakrotnie nam pokazał tę powtórkę.
W 35. minucie kolejny wpad w polu karnym, tym razem faulował Marcin Rosiński.
Tobolik kontra Artur Sip. Tobolik, Panenko, strzał i gol! 2-0 dla Górnika 2 Zabrze. Ależ to zrobił z pewnością, z precyzją i ze skutecznością.
A rzut karny na bramkę zamienił Aleksander Tobolik. Jest to jego druga bramka w dzisiejszym spotkaniu.
Aleksander Tobolik. Spoglądamy jeszcze na powtórkę, jakie świetnie została wykonana ta jedenastka. Ale rzuty wolne to też bardzo dobra sytuacja do strzelenia bramki. Jest strzał! Ajajajajaj! Niewiele zabrakło, to była dobra próba.
Strzelał Łukasz Grzeszczyk.
Szukał tutaj dalszego słupka, znakomite uderzenie Łukasza i niewiele brakowało. Bardzo rosłych, no to może teraz.
Zobaczymy, co się w tym momencie wydarzy. 49. minuta na zegarze. Grzeszczyk w pole karne. Kopecie, spore zamieszanie. Jeszcze Żemła, jeszcze Rosiński i będzie rzut rożny.
Zakotłowało się w polu karnym, bardzo bliski trafienia Marcin Rosiński i kolejny korner dla naszej drużyny.
Grzeszczyk, dobre podanie, ajajajajaj. No niewiele zabrakło, aby tutaj Przemysław Żemła umieścił piłkę w siatce. To był dobry pomysł, Mateuszu.
Tak, bardzo dobry pomysł. Zaskakujące wykonanie tego stałego fragmentu gry.
Grzeszczyk, ustawiony już. Grzeszczyk, dośrodkowanie w pole karne. Był tam Rosiński, kto to zbierze? Zbierze Paszek, Paszek. Rosiński. Rosiński, cały czas przy futbolówce. Rosiński, jest dużo chaosu.
Ale nie ma karnego, gramy dalej, już rusza Górnik 2 Zabrze. Abdullahi prawą flanką, on tutaj już napędza akcję Górnika 2 Zabrze. Abdullahi do środka, ale że też piłka tutaj idealnie pod nogi Tobolika, strzał i gol! 3-0! Ta kontra kończy się kolejną bramką dla Górnika 2 Zabrze i kolejnym golem w wykonaniu Aleksandra Tobolika.
58. minuta spotkania.
Podlesianka 0, Górnik 2 Zabrze 3.
Trzecia bramka dla Górników Zabrza, a hat-tricka kompletuje Aleksander Tobolik.
Spoglądamy, jak rozwijał się ten kontratak. No i jak ta piłka przyczepiła się, przylepiła się do nogi Tobolika. A on to wykorzystuje na trzecią bramkę dla gości.
Niefortunna interwencja naszego obrońcy Olka Gurgula. Wydawało się, że już zażegna niebezpieczeństwo, a wyszło z tego niestety prostopadłe podanie do Tobolika i kompletuje hat-tricka.
A dziś na stadionie na Podlesiu bardzo dużo kibiców. Trybuna niemal wypełniona po brzegi. Nie odstraszyła ta bardzo nieprzyjemna, nieprzychylna pogoda. No jeśli tutaj Podlesianka coś chce z tego wyciągnąć, jeśli Podlesianka chce tutaj jeszcze powalczyć o coś w tym meczu, no to musi zacząć strzelać bramki.
Czas najwyższy.
Dośrodkowanie w pole karne, ależ strzał obita tylko poprzeczka, wybija Górnik. Na prawą stronę już posłana ta piłka, tam jest Grzeszczyk, Grzeszczyk, znowu dośrodkowanie, znowu strzał i znów futbolówka mija bramkę. Tylko z piątego metra będzie wprowadzać ją do gry Mateusz Jeleń.
Bardzo blisko, bardzo blisko.
Powiało tutaj bramką.
Tak, poprzeczka uratowała tutaj Górników, a przy drugiej sytuacji mam wrażenie troszkę nieporozumienie między Krzakiem a Kopciem.
Przed chwilą na bramkę gości strzelał Sebastian Kopeć. Niestety od bramki Mateusz Jeleń.
No powinna tutaj paść bramka, bardzo bliski trafienia Kopeć.
Śliwiński, ale że tutaj naciskany przez trzech graczy w białych strojach, ale poradziła sobie z tym Podlesianka.
W 68. minucie spotkania zmiana w drużynie gości.
Rozdysponowana futbolówka na lewą stronę, tam już rusza Krzak.
Boisko opuścił Abbati Abdullahi, który występował z numerem 9, a w jego miejsce z numerem 7 Mateusz Kulik.
Krzak po linii, dośrodkowanie w pole karne, Grzeszczyk! Niewiele brakowało, aby tutaj strzeliła pierwszą bramkę w tym spotkaniu Podlesianka Katowice, ale ostatecznie tak się nie stało.
Okazji, szansy.
Nowotnik do środka, tam był Bąk. Oj, tutaj też groźnie się robi teraz pod bramką Podlesianki Katowice. Wybijają na gospodarze, Krzak. Krzak cały czas przy piłce, ale świetnie tam pracuje Iwo Świerkot. Na to trzeba zwrócić uwagę. Z kolei teraz już akcja na drugą stronę. Rusza Adam Żak. Grzeszczyk.
Z dystansu Grzeszczyk.
Grzeszczyk, strzał z dystansu, ale ten strzał nie mógł zagrozić bramce Mateusza Jelenia, bo słabe to było uderzenie. Oleksy.
Śliwiński w pole karne. No i tutaj była próba zgrania, choć teraz dopada tego Krzak. Strzał zablokowany. Wodecki. Jeszcze strzał z dystansu.
Bardzo dobra próba Mikołaja Oleksego. Szukał tutaj bliższego rogu bramki. Niesygnalizowane uderzenie, które mogło zakończyć się bramką, ale mam wrażenie, że brakuje nam dzisiaj trochę szczęścia.
Oj, tutaj też robi się groźnie pod bramką Podlesianki, ale chciałoby się powiedzieć, że kontratak będą wyprowadzali gospodarze, ale ostatecznie w drugą stronę, bo będzie rzut wolny.
Mam wrażenie, że zawodnicy Górnika po prostu się ze sobą zderzyli, że tu nie faulował nasz zawodnik, ale zobaczymy to na powtórce.
Kolejna zaskakująca sytuacja, że mam Stachoń, Jarnot, naciskany tutaj bardzo dobrze przez Huberta Ogórka. Jarnot utrzymuje się jednak przy piłce, już teraz podaje na lewą flankę. Dośrodkowanie w pole karne, tam jest Żak, jest też Grzeszczyk, ale ostatecznie piłka mija bramkę. A my już otrzymujemy informację, że sędzia dolicza co najmniej 4 minuty do regulaminowego czasu gry. Będzie rzut rożny na Podlesianki Katowice, być może ostatni w tym meczu.
Wybił piłkę na rzut rożny, dokładnie.
Dośrodkowanie w pole karne, spore zamieszanie i rusza Górnik 2 Zabrze, ale ostatecznie nie przeprowadzi tej akcji. 3-0 dla gości. Takim wynikiem kończy się ten mecz. A dzisiejsze spotkanie komentowali dla Państwa
Mateusz Wacławski.
Kończymy dzisiejsze spotkanie.
i Kamil Sobala. To był ciekawy mecz, bardzo dobrze zakończony dla gości, czego nie można powiedzieć dla Podlesianki Katowice.
Niestety przegrywamy 0-3. Trzy bramki autorstwa Aleksandra Tobolika.
Do usłyszenia, dziękujemy.
Gratuluję temu zawodnikowi udanego występu. Państwu dziękuję za obecność w dniu dzisiejszym.